Kierowca samochodu ciężarowego wjechał na niestrzeżony przejazd kolejowy i wjechał prosto pod pociąg relacji Lublin-Wrocław. Uderzenie było tak duże, że mężczyzna wyleciał z samochodu. Niestety życia 42-letniego mieszkańca Sandomierza nie dało się uratować. Natomiast maszynista z lokomotywy został zakleszczony. Po uwolnieniu go, po rozcięciu kabiny został przetransportowany do szpitala w Rzeszowie. Pociągiem podróżowało około 100 pasażerów, żadnemu nic się nie stało. Została dla nich zorganizowana komunikacja zastępcza.